No ja już jestem.
Dobra, jak to się nazywa?
TDMP.
Straszysz mi program.
TDMP!
T, czekaj, już jestem blisko, jestem na T.
D, M.
T, A, B, C, D, E.
Nie wiem, ty jesteś pijany. Ale mnie triggerujesz tak, że po prostu nie mogę nie przeknąć, przysięgam. Tak mnie nosi po prostu.
I co?
Git, żyjesz?
Ledwo, ledwo ci powiem.
Aż tak?
Tak, tak.
Aż tak cię przycisnęło?
Oj, i to jak? Ej, a słuchaj, a ty tą żółtą narośl na naplecie, co ty z nią robisz? Też tak myślałem.
Boże, dlaczego mnie coś takiego pokarało, że z takim debilem siedzę teraz na Discordzie? Dlaczego? Co ja <laughs> zrobiłem źle?
Co ty za mapę odpalasz? Dobra.
What?
Co ty za mapa?
Terminator. O, coś lata, coś lata, coś lata. O, strzela do nas, Tomek, uciekaj! Uciekaj, Tomeczku, uciekaj!
Nie! Nie, uciekam, uciekam, mamo, gdzie jesteś, jak cię nie ma? I coś strzela. O! Terminator tu jest, biegnie do mnie!
Rozjeb go, rozjeb go, Tomek!
Arnoldku, zostaw mnie.
Gdzie jest Terminator? O
Rzeczywiście! Zabił mnie! O.
Zabiłeś go?
Nie, on wstaje dalej. That's what she said. <laughs> Ej.
Hmm?
Wiesz, czemu Terminator nie chodził do sklepów? Bo pipał na wejściu. Bo wiesz, bo z metalu jest.
Zabawny jesteś, powiem ci, no. Mm. O, cześć! Zgredek, cześć! Chodź, chodź, patrz, patrz, dzień dobry, chodź, zobacz.
Poczekaj na mnie, Harry Potter.
Zagramy w piłkę.
Poczekaj na mnie.
Ehe, ehe.
O!
Zgredek, idź.
Telewizor, patrz!
Kurwa, zdradziłeś mnie z nią.
<laughs> Ej, Zgredek, kur...
Ja Harrymu pokażę magię, patrz.
Co ty robisz?
O, na pokątną.
<laughs> To jest łóżko, to jest sypialnia, Zgredek, chcesz tutaj tak jest?
Będę leżał z Harrym Potterem. Zasikałem się.
To komputer działa, zobacz. Chcesz pograć? No przestań! Telewizor przy ciebie rozjebałem.
Ja mogę pograć?
Nie, już nie możesz.
Co zostało? Chodź do kominka. Czekaj. Na pokątną. Na pokątną. A!
Szczeknął! Pominąłeś się z powołaniem, czy co?
Ja myślę. Chce pan zobaczyć mój dom?
No, z chęcią, już właśnie chyba pan otworzył troszeczkę.
Nic chcieć.
A!
Czekaj, to ci dam, weź nie ruszaj, ja ci dam streama. Jak to pan robi, że pan potrafi tak szybko walić konia?
<laughs> Привет! Nie Svetlana! Nie Svetlana! Ja sprzątają się! Yes, ja sprzątają się, yes! Da, da! When do you pay me, you motherfuck?
Priwiet! Siup!
No, no, I'm gonna destroy your house right now, yes?
Chodź do mnie! Och, ty moja ukraińska pepicko!
Ty красивый chłopczyk, oj, da, da.
Ja ci pokażę.
Nie понимаю.
Nie, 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 ale ty zaraz też nie będziesz pani Maju, bo będziesz miała wypchaną mordę.
O. Mordaju?
O! Sprzątając ja, je. O, nice TV, you like it, yes? Where is my payment?
Nie, nie.
A.
Pierdol się, pierdol się.
Leave Svetlana alone.
No, O.
Oh. You gonna pay me or not?
Not, not.
Нет or да? Нет? Хорошо, хорошо.
Jawohl. Ja B.
You stupid Polako, хорошо.
B, nie.
Jebany Polak.
Oh no, my house, no, which is not mine. I don't know whose house is it.
What?
What?
Что ты pierdolisz ja?
To nie mój dom. Myślisz, że to mój dom jest dalej?
Da.
To myślisz, że po co ścianę rozbijam, żeby tam wejść?
O kurwa. Chodź szybko, pociąg jedzie, szybko.
O, dobra, czekaj.
Stary, zobacz! Mogę zrobić co zawsze, kurwa, rzucić się pod! O kurwa, przejechał mnie. A. Ej, to może zejdź, poczekaj chwilę, chodź tutaj. Patrz.
Nie, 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 myślę, że nie ma takiej potrzeby technicznej.
<laughs>
O kurde. Ej, jestem w środku, jestem maszynistą. Jadę nim, jadę nim!
Jak nim jedziesz?
On się rozpada.
No bo pociąg, autobus trzyma go, wiesz?
Ale on się rozpada cały.
Twoja stara się rozpada.
Nie, jeszcze.
Patrz. O kurwa, co ja zrobiłem? Rzuciłem go z torów!
Nie. Przeklinasz.
Aha, no w sumie rację. Oj, rozwaliłem. <laughs>
<laughs> O!
Chodźmy do środka i udawajmy, że jadą do dzieci. <laughs> Tak, tak.
Do fabryki czekolady.
Skocz!
O, wybiło mnie!
<laughs>
Tata, czemu dziadek dalej nie wrócił z tej fabryki?
Był dobrym pracownikiem.
Pracował w fabryce czekolady?
No dlatego nie wrócił, tak? Dostał tam pracę, no. W kamieniołomie.
Co?
Skocz!
Jestem!
Padłem. O, jestem pod!
Odbił mnie.
Ty jesteś.
Nie wiem, jadę busem prosto.
Okej.
No.
Okay. Gotów?
Dobra, dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Czekaj, czekaj, no czekaj, no więc na pociąg czekać, no.
No jedziemy! Jedź za mną, dobra?
Ok.
Ale...
Ej, szmato!
Ramuję cię.
Nie, nie! Co tam, śmieciu, trzymaj się!
Kurczę, zostałem obrócony jak maska przez smerfy.
Nie, pociąg! O!
O, co się stało? Czekaj, mi się ładuje, no, no czekaj!
O, stary, gdzie jesteś? Szybko! O, tu rozwala ogrodzenie!
Kurde, wywaliło mi grę! Grę mi wywaliło!
Pomóż mi! O, wywalił się.
A mi grę.
O, coś mi od tyłu zjadło! Chodź do samochodu, szybko!
A, zdepta!
Fast, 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 fast!
Nie, nie zdeptał mnie.
Właź, właź, właź!
O, dawaj, no jedź no!
Uciekamy, jedź!
Dobra, bo ja tak próbuję jechać i... Co ty robisz?
Ło!
Siana.
Raptor idzie!
Ej, jaki mały! Dawaj, zajeb go, zajebałem go!
Raptor idzie!
Nie żyje, nie żyje!
<laughs>
Ej, bo nie ma tu więcej dinozaurów. A teraz ja jestem dinozaurem. Aaaa.
Cześć, to ja. Jestem?
Słuchaj.
Co, James?
Musimy przeżyć, tak, bo to jest survival. Wydaje mi się, że powinieneś tutaj używać wiesz jakiej aplikacji. Czekaj, mi ciepło. To się rozbierz, debilu. Ktoś jedzie, patrz! Samochód przyjechał! Samochód przyjechał!
Jestem Richard, cześć.
Czy ty możesz pomóc mi strzelać?
Gdzie?
O,
Ty strzelasz?
<laughs> tak! Tankuję samochód.
Biorę. A jaki u ciebie jest samochód?
Jakiś taki biały.
To u mnie jest jebana ciężarówka.
<laughs> Ty prowadzisz, czy ja?
Ciężarówkę?
No?
Dobra, wsiadam. Gdzie u ciebie jestem?
<laughs> U mnie jesteś na górze.
A jedzie auto, czy nie?
Ja jadę, a ty jedziesz ze mną? U mnie jesteś na górze.
A u mnie biegniesz!
<laughs> U mnie też biegniesz.
Co jak w ciebie wjadę? Czekaj, wjadę w ciebie.
Ale ty mamy jechać razem w jednym. Czemu ty jedziesz czymś innym?
Czekaj! Ej, wjechałem w ciebie.
No i git. O, i skraszowało mnie. Myślałem, że mi grę skraszowało.
I skraszowało chyba... O nie, nie skraszowało jednak.
<laughs> To wiem, co zrobimy w takim razie.
To.
Idziemy na tornado. O kurwa, rzeczywiście, zajebiste tornado, powiem ci.
A porywa mnie, porywa mnie.
<laughs>
Porwało mnie, patrz. A i jak chcę postawić, to left mouse button. O!
To ty jesteś niepoważny! O kurwa.
Ej!
<laughs> Wow, grę mi zlagowało.
Mi też. Dzieje się coś u ciebie?
Nie, zlagowało mi całą grę.
Zajebiście.
Nie odpowiada. Ej, chodź, idziemy na Boeinga.
Wypierdala mi grę.
Aż tak ci ta gra obciąża komputer?
Bo widzisz?
Kup sobie lepszy komputer, ok.
Kup, nie zesraj się.
Chodź, zrobię najpierw Maze. O, kosmici latają!
Dawaj Redux, a dobra.
Play UFO, play Mission, play Alternative, play Islands.
Ej, ale czekaj.
Tu patrz, ile jest trybów. Patrz, jakie mamy komputerki dwa, zobacz. Tutaj jest mój. Aha. Typowy stary po prostu, jak zobaczysz, że za dużo się na komputerze. Chodź na górę, patrz, tutaj. Dawaj, przeskakujemy to, dawaj, skacz. Ło! No! Patrz, jak to jest wysoko.
Zaszczel mnie.
No.
A! Rawgor!
<laughs> Co ty mówisz w ogóle?
Co to jest? O, patrz! No.
No lampę wyświetlasz, zajebiście ci powiem.
Zajebista lampa. Różne kolory się świeci.
Ultrafiolet, wow, dojebane ci powiem.
Ej! Kurde, woda z tego leci.
Zajebiste, kurna. Się spuść na nią od razu.
Ale widziałeś?
Nie, nie widziałem.
A no.
O, stary, stary, chodź tutaj. Przewiozę cię tutaj po mieście, tak? Możesz puścić kurwa wsteczny? Czy ty przestaniesz? No nie mogę, no chciał go przewieźć po mieście i...
Już nie będę, już nie będę.
A, spierdalaj, taka z tobą jazda.
Cofnij się! Ja mam 2 FPS-y generalnie aktualnie.
O, nice.
A u ciebie też się cały budynek kręci wokół własnej osi?
Chodź na dół.
Czy mój budynek cały się przewraca w tym momencie?
Możesz zejść na dół?
Ale... Dawidzie, chyba się nie rozumiemy. Aktualnie to ja nie mogę nic kliknąć. Czuję się trochę jak Stephen Hawking.
Czyli się nie czuję.
Ej, stary.
Co tam, malutki?
O zobacz, co zrespiłem!
Jak mam zobaczyć?
Nie działa ci nic?
Jak?
Nic ci nie działa?
Nic, nic.
<laughs> Nic ci nie działa?
Nie, nic, nic mi nie działa.
Jakie ma imieniu, chodź się.
Dziękuję, dziękuję. Pokaż mi go, proszę. Chodź, patrz, zobacz te kroty.
Patrz, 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 co się dzieje!
Co? Co się dzieje?
No nie widzisz!
Gdzie?
Przed tobą, nie pierdol, że nie widzisz.
Ale widzę, jak rzeczy zaczynają latać.
<laughs> To jest tornado!
Nie widzę tornada, ale latają.
Ja Widzisz to?
Czemu jestem bokiem?
Czemu jesteś małpą czarną? <laughs> Jesteś czarny cały. Widzisz mój samochód mój?
Nie.
O, dobra, patrz chwilę teraz. Widzisz to? O, ja latam.
Samo, patrz.
Odpaliłem 4 spadochrony. Ej, stary, ja mam takie moce, że ja mogę w chuj daleko rozpierdalać budynki teraz.
Ale przyspieszasz. Ja mam takie moce, że mogę...
Kupić nowy komputer, bo ci ten chuja działa? No, to prawda. Widzisz, jak wyspy się rozwalają w ogóle? Patrz.
Czekaj, dopiero zaczynają.
<laughs> O, jest tutaj, zajebiście, chodź na góry, chodź zobacz.
Jestem.
Otwórz sobie, no.
Jak mam otworzyć?
<laughs> Idź, idź! A! Strzelają! Jestem w budynku, uciekam.
Koniec. Chyba nasz koniec.
Nie, nie może tak być, musimy go rozjebać.
James, James, idę się poświęcić. Weźcie mnie, ale go zostawcie.
Zajebał mnie.
James nie żyje.
Pokazać ci tu okolice? Patrz, tu mieszkałem, póki to wszystko to się nie podziało.
Tak, ta całkiem niezła menelnia.
No. Chuj, ja słyszę, co ty mówisz do mnie tam, John.
Całkiem niezła menelnia.
O, dzięki, dzięki.
Cześć malutki, chcesz się przypilnąć ze mną? Hejka, misiaczku, chodź tu do mnie, chodź do mnie, dawaj.
No John, poczekaj.
Co chcesz zobaczyć, misiaczku, coś ci pokazać?
Naprowadź mnie po okolicy, no.
Ale ty tu mieszkałeś. Widzisz to drzewo? Na nim się kiedyś huśtałem, jak byłem mały. Ostatnio się na nim ktoś powie. Widzisz to?
<laughs> Tak, bo to jest właśnie tornado, tylko tego nie widzisz.
Resztki helikopteru. Tu po lewej genialnie jest tornado. Nie wiem, czy widzisz? Fajne takie, nie?
No, no. O, teraz w tym momencie właśnie jest w tornadzie.
I co? Co?
No.
Fajnie, no. No chodź. Nie, ale nie niszcz mnie. Jay. No.
<laughs> John!
Nie gram z tobą.
John! Nie przejmuj się, John, wszystko będzie dobrze już, tak, jesteś w lepszym miejscu, tak, już dobrze. Ej, UFO, UFO, patrz, co się dzieje, ty!
Gdzie? Nie.
O, <laughs> potrącili mnie.
Tutaj to mam. Obraca i ląduje na górze i się nie...
O, stary, to UFO się wpierdala w budynki.
Ej, Dawid.
Co?
Coś cię łączy z tymi UFO.
Co znaczy? Co?
Jesteś nie z tej ziemi. Poczekaj, poczekaj teraz. Nie strzelaj w nic, ok? No.
Nie mogłeś powstrzymać. O kurwa, FPS mi spadły. O, widzę je obok siebie, niszczy właśnie budynki, leci na główną drogę.
<laughs> Jakim jestem?
Weebem.
Ale białym?
Tak.
Witaj, człowieku. Daj mi jakieś kobiety. Kobiety ziemskie. Potrzebujemy ziemianek.
Tam stań, tam stań. I lepiej tyłem, no.
Dostanę ziemianki? Nie potrzebuję. Jestem niezniszczalny.
Aha.
Moja rasa jest nieśmiertelna.
<laughs> Rzeczywiście, masz rację.
Cześć, jestem Kasper. Kasper jestem.
Chodź na Bingo idziemy.
A wyszedłeś już?
No, jestem w Bingu.
Czy tu jesteś w Harrym Potterze?
<laughs> Jestem w Bingu.
Znaczy...
<laughs> Jesteś w Harrym Potterze.
Oj, ale się komputer zaczął.
Ja jestem. To twój komputer nie wyrabia. A nie, jednak mi chyba skraszowało. Nie pójdzie to.
Widzisz? A ty na mnie narzekałeś, na mój komputer.
No i co? I tyle z tej gry, tak?
Co, rancho. A ja miałem przygotowaną taką idealną rolę pedała w tym momencie.
<laughs>
Włączę performance. Paint job? To jest jakiś nowy sposób, no właśnie.
Blowjob? Tak, no farbujesz kutę, potem bierz go do buzi. Tak, dokładnie tak.
Tak! To jest taki szybszy sposób nakładania szminki.